Siemanko, dzisiaj taki szybki teścior kameli żółtych. Cena już wam mówię, 16,50, tańsze były. Na pewno tańsze, 15,50 były wcześniej. Tu obrazek taki pępek. To sprawdźmy, co jest grane z tym. Papierosie jeszcze to się zmieniło, to tu się zmieniło. Filtr się zmienił, inny jest niż kiedyś. Sprawdźmy, czy to da się palić jeszcze, czy już się nie da. Bo ja to wrzucam w ogóle to. Tak tylko robię. W sumie nie palę już od dawna. Tak się pali. Suchość to nisko, nisko to chyba moje najbardziej ulubione papierosy, wiecie? Dobre, dobre, są bardzo dobre te. Sprawdźmy jeszcze, jak się palą w chodzie, bo na siedząco dobrze. No w chodzie trochę za mocno. Takie lżejsze, lepsze są do chodzenia jednak. Tak mi się wydaje. Suche trochę, ale w chodzie za suche mi się wydają. Słuchajcie, ja mam takie pytanie do was. Czemu nie subskrybujecie kanału? Mało subskrypcji, jedna chyba subskrypcja wpadła. Według mnie powinno być więcej. Wyświetlenia fajnie, ale subskrypcji mało. Komentarze tam widziałem, były jakieś. Ale mi się wydaje, że subskrypcji więcej powinno być. Jak będzie więcej subskrypcji, ja zrobię jakiś konkurs tam za miesiąc, dwa może. Pomyślimy jakiś. Mam tam taki telefon w sumie w domu, to mógłbym ten telefon dać w konkurs. Tam Xiaomi A1 się nazywa. Kiedyś na nim usiadłem, to tam ta aluminiowa obudowa pękła, ale poza tym w sumie dobry jest. Działa. Tylko właśnie ta obudowa.
No ale taki konkurs to przecież za darmo, to nikomu przecież nie zaszkodzi, że... Ale kurwa głośno, Jezus! Jeżdżą tymi samochodami. W ogóle jeszcze chciałem powiedzieć, że żebyście z domu nie wychodzili, bo to teraz to głupota wychodzić z domu, to jest bez sensu. Nie ma co z domu wychodzić. To ryzyko teraz jest, to nie wychodźcie z domu. O Jezus, jak głośno. Nie no, papierosek dobry, dobry. Na siedząco daję 8. W chodzie za mocno jak dla mnie. Szóstka, szóstka. Szóstka będzie. To mi się wydaje, że tak, no 7 mogę dać ogólnie. Bo tak to dobry, dobry. Taki fajny. No i mi się kończy papieros. To się też będzie, mi się wydaje, recenzja kończyła. To ja się z wami już żegnam. I dawajcie subskrypcję. Pamiętajcie, subskrypcję zostawiać trzeba. Bo inaczej to nie ma sensu. To bez sensu. To się już z wami żegnam. Żegnam Państwa. A w szczególności wszystkie moje widzki. Pa, pa.